Cześć, nazywam się Elżbieta Pękalska. Słuchasz podcastu Droga Mocy i Kreacji. Inspiracje z medycyny chińskiej, życia i nauki. Cieszę się, że tu jesteś i dziękuję Ci za Twoją uwagę i Twoją obecność. Cieszę się, że jesteś zainteresowana, zainteresowany myśleniem niestandardowym i spojrzeniem poza ramy naszego zachodniego zrozumienia. Dziś w tym 9. odcinku opowiem Ci, czym jest Qi. Podzielę się tutaj swoim zrozumieniem, nie tym, czego standardowo uczymy się, ucząc się medycyny chińskiej. Nie wiem jak Ty, ale ja uwielbiam podejścia mistyczne. Bajki, opowieści, metafory, krótkie opowiadania. Bo dzięki nim czasem bardzo trudne i złożone koncepcje można przedstawić w bardzo prosty sposób, dlatego że odwołujemy się do naszego odczucia, zrozumienia czy też wyobraźni. Uwielbiam zagłębienie się w świat, w którym wszystko jest możliwe, a granice są elastyczne i można niemalże przemieniać rzeczywistość. Lubię też odczuwać i doświadczać, lubię testować. Wiele rzeczy, które poznaję, testuję na sobie, w rodzinie, w kontekście, w którym mogę. Jakby sprawdzam, na ile one działają w praktyce, z tej teorii, o której się uczę, lub na ile mogę to przełożyć na praktykę do swojego życia. Testuję więc i w taki sposób poznaję świat. Dla mnie to faza pierwsza, poznanie i doświadczenie. Potem szukam zrozumienia, kiedy to koncepcje nabierają kształtów i kiedy to, co w teorii jest efemeryczne, zaczyna być uziemnione, zaczyna być sprowadzone do tu i teraz tego życia bardzo konkretnego, mojej sytuacji, moich warunkach i w zastosowaniu do tego, by mogło mi przynieść pewne rezultaty. Podobnie było z moimi studiami akupunktury. Już od dziecka zaczęłam od fascynacji czymś ledwo uchwytnym, chociaż miało to formę znaków, znaków chińskich. Ale wydawało mi się, że jest tam pewna magia, pewna mistyka.
I tym czymś, można by powiedzieć, było qi. Ogólnie tłumaczymy to jako energię, siłę witalną lub siłę sprawczą. Jest to nadrzędny koncept w medycynie chińskiej. Jednak ja w pewnym momencie chciałam zrozumieć więcej. I pamiętam moje niekończące się pytania, no dobrze, ale znając anatomię i fizjologię, znając medycynę Zachodu, to czym jest qi? Jak możemy powiedzieć, co to jest, do czego możemy to odnieść? I moje pytania trafiały w pustkę. Każdy, kto stoi na straży koncepcji, nie lubi wychodzić poza ramy. W naszym rozumieniu, w rozumieniu medycyny chińskiej, qi jest przetłumaczone jako energia. I poza ramy nie lubili też wychodzić moi nauczyciele. No cóż, ale ja lubię. Zachęciło mnie to do szukania głębszego zrozumienia, czym jest akupunktura i głębsze wyjaśnienie niż to, że akupunktura normalizuje qi, czyli energię w naszym organizmie. I ten koncept qi jest kluczowy, aby to zrozumieć, przynajmniej dla mnie było ważne, aby to zrozumieć, ponieważ mówimy o qi w tym sensie energii, w tym zrozumieniu danych narządów, danych organów. Mówimy też o aspektach tego qi, na przykład jing qi, która jest energią związaną z pożywieniem, z odżywianiem się, z dostarczaniem składników odżywczych. I tutaj to słowo energia wraca się, obija, ponieważ tak się po prostu przyjęło w medycynie chińskiej. I koncept qi jest o tyle trudny, że jest to koncept parasol, który obejmuje różnorodne aspekty. Stąd też nie tak łatwo można wytłumaczyć, czym qi jest, choć możemy oczywiście powiedzieć, że jest energią, siłą witalną. I o ile ten aspekt siły witalnej czy energii jest ważny, jest tylko jednym z nich. Meridiany opisywane w klasycznych tekstach chińskich, takich jak na przykład Ling Shu czy Su Wen, były interpretowane w XX wieku jako kanały transportowe, energetyczne qi, które nie mają korelacji z żadną strukturą anatomiczną. I choć początkowo starożytni Chińczycy lokalizowali punkty akupunkturowe, akupunkty poprzez dotyk, może medytację czy obserwację, badania ostatnich lat mówią czy sugerują nam, że te punkty, te akupunkty właściwie były wyznaczone na podstawie sekcji zwłok, dużej ilości analizy ciał.
A zatem anatomii. Pewne pionierskie badania sprzed wielu lat, w latach 60. wtedy w Szanghaju, nad anatomicznym znaczeniem akupunktów wskazały, że 323 czy ponad 300 tych akupunktów jest związanych z nerwami obwodowymi. 94% z tych punktów jest związanych z powierzchniowymi nerwami skórnymi, a około połowa jest związana z głębokimi pniami nerwowymi. Inni naukowcy stwierdzili, że około 300 akupunktów, w przypadku tych 300 akupunktów igły dotykały pni nerwów bezpośrednio, przynajmniej w połowie tych punktów. A pnie nerwowe znajdowały się do odległości około 5 mm. Można by więc z tego spojrzenia potraktować akupunkty jako miejsca do stymulacji nerwów obwodowych. A czym są nerwy obwodowe? Są to nerwy, które służą do komunikacji z narządami, z organami. Skąd się wzięło tłumaczenie qi jako energii? A na pewno skąd się wzięło na Zachodzie? O czym mówią inni naukowcy, jest to, że osobą, która zaczęła propagację medycyny chińskiej akupunktury w Europie, był francuski dyplomata Soulier de Morin. Przepraszam za moją wymowę, nie umiem <laughs> mówić po francusku, ale tak najbliżej jak mi się udało. Spędził on 30 lat w Chinach. Był też konsulem i był zachwycony, jak podczas epidemii cholery akupunktura potrafiła zdziałać, nazwijmy to, cuda. On też studiował ajurwedę, medycynę ajurwedy i napisał 3 książki o akupunkturze. I pierwsza się pojawiła w publikacji w latach 30., koniec lat 30. I to on zasugerował, że qi to energia. Nie mając podstaw medycyny, de Morin tłumaczył medyczne teksty z języka chińskiego. Oczywiście znał język chiński, znał ten język, ponieważ był tam dyplomatą. I potrzebował znaleźć tłumaczenie qi i słowa mai. Słowo mai znaczy właśnie odpowiednik meridianów, byśmy powiedzieli po polsku. Więc przetłumaczył je jako energię i meridian energetyczny, czy kanał energetyczny. Dwóch badaczy, Anshult i Tessenow, anotacji do tłumaczenia podstawowego tekstu w medycynie chińskiej Huang Di Neijing stwierdzają: Cytuję tutaj po angielsku. Qi is one of the very few Chinese terms we have chosen to transliterate rather than to translate. It should be noted that the interpretation of qi as energy, so widespread in traditional Chinese medicine literature today, lacks any historical basis. Innymi słowy, sugerują czy mówią, że tłumaczenie qi jako energia, tak rozpowszechnione w chińskiej medycynie, w literaturze chińskiej medycyny, nie ma historycznego poparcia. Czym jest więc qi? Qi jest czymś dużo więcej niż energia. Nie przeszkadza mi nazywanie qi energią, ale samo to pozostawia zrozumienie akupunktury czy działania ziół, czy relacji pomiędzy organami w sferze bajek i mistycyzmu. Ja lubię rozumieć i lubię rozumieć, dlaczego pewne rzeczy mogą działać tak, jak działają. I o ile nie da się przetłumaczyć wszystkich koncepcji czy zrozumienia z całego doświadczenia medycyny chińskiej, dosłownie jeden do jednego tych konceptów do medycyny zachodniej, anatomii, fizjologii czy patologii, ale widzę to jako szansę wspierania się i zrozumienia to, z czym przychodzi medycyna zachodnia, tak aby zrozumieć, jak możemy spojrzeć inaczej na qi. Nie wiem, czy wiesz, ale qi samo w sobie, słowo, ma wiele znaczeń. Początkowo znaczyło parę unoszącą się, gdy gotujesz ryż. To ciekawe, prawda? Ogólnie może oznaczać parę, parę wodną, powietrze, gaz. Może też oznaczać siłę napędową. Może oznaczać zapał lub witalność, albo ducha i aspirację. Może też oznaczać moc i odwagę, hart ducha, ale też i smak i zapach. To są tylko kilka z możliwych znaczeń słowa qi. Wracając do pierwotnego znaczenia pary, która się pojawiała podczas gdy gotujesz ryż, być może najbliższym tłumaczeniem byłoby witalne powietrze albo witalny gaz, witalny, dający nam witalność. I gdybyśmy musieli to bardzo, bardzo uprościć, to być może byśmy pomyśleli, że jest to tlen. Jednak w tej chwili mamy dużo większe zrozumienie anatomii i fizjologii niż wiadomo mieli to ludzie kilka tysięcy lat temu.
I w moim rozumieniu słowo qi oznacza naprawdę dużo więcej też niż tlen. Oznacza dużo więcej niż energię. Dla mnie to spojrzenie to koncept, tak jak mówiłam, jak parasol, który zawiera różnorodność spojrzeń na przemiany gazowe w organizmie, jak i na bodźce sygnałów nerwowych. Jeżeli byśmy chcieli to sprowadzić do ciała fizycznego. Czym są przemiany gazowe? Przemiany gazowe, mówię tutaj o tak zwanych gazotransmiterach. Jest tych gazów podstawowych 5, być może jest ich więcej, ale jest 5, o których ja wiem. Jest to tlen, dwutlenek węgla, tlenek węgla, siarkowodór i tlenek azotu. Tlenek azotu jest zwłaszcza ważny w akupunkturze, ponieważ to dzięki niemu rozszerzają się naczynia krwionośne i to jest jeden z mechanizmów, w jaki działa akupunktura. Tlenek azotu znajduje się w różnych tkankach, mięśniach, jak i też pomiędzy organami, oczywiście też w naszej krwi, w naczyniach krwionośnych. Siarkowodór okazał się bardzo ważny, jest produkowany przez wątrobę. Nie wiemy za wiele o skomplikowalności działania tych gazotransmiterów, ale wiemy, że one są potrzebne i działają i regulują procesy trawienne, rozszerzania naczyń krwionośnych, absorpcji i dostarczania składników odżywczych w odpowiednie rejony naszego ciała. Więc dla mnie minimalnie qi to całokształt gazotransmiterów. Dla mnie qi to też bodźce nerwowe, które przechodzą przez układ nerwowy. Dla mnie qi to też przemiany biochemiczne, dzięki którym powstaje nasze ATP, dzięki którym mamy energię do działania. Dla mnie qi to też myśli i emocje, które się generują oczywiście czy w mózgu, czy w naszym układzie nerwowym. Jeśli więc mówimy o qi, bądź świadomy, świadoma, że jest to całokształt procesów ciebie w ciele, biochemicznych, elektrochemicznych, myślowych, emocjonalnych, które determinują, jak się czujesz. Z kolei meridiany to kanały nerwowo-naczyniowe leżące w tkance łącznej. To najprostsza możliwa definicja, ale też nie tylko to.
Kanały Qi, meridiany, oznaczają też ścieżki mięśniowo-powięziowe, ponieważ one determinują o pewnych naprężeniach i napięciach w całym systemie i przenoszą się na wiązki nerwowo-naczyniowe. Z pewnych badań naukowych wiemy już, że na przykład w mięśniu, który jest w stanie spazmu czy skurczu, pomiędzy jego włóknami, w takich kieszonkach gromadzi się tlenek azotu. I ten tlenek azotu przyczynia się do tego, że ten skurcz jest podtrzymany. Co jest ciekawe, różne organy i różne mięśnie potrzebują ten tlenek azotu, nawet nasz układ krwionośny, ale ani za mało, ani za dużo nie jest dobrze. I miejsca, w których jest go za dużo na poziomie mięśni, będą właśnie skurcze, spazmy, tak zwane punkty spustowe prawdopodobnie. I to, o czym wiemy, jeden z mechanizmów, jak działa akupunktura, w momencie przekłucia tych powierzchni skóry pozwala nadmiarowi tlenku azotu się wydostać, tak po prostu. Oprócz tego oczywiście igła fizycznie jest w stanie rozdrobnić sklejone włókna mięśniowe, które się sklejają z powodu substancji wydzielane, gdy pojawiają się stany zapalne nerwów. Więc wtedy włókna mięśniowe się sklejają, a my mechanicznie możemy po prostu jak gdyby poruszając tą igłą, je rozdrobnić i spowodować, że układ krwionośny będzie mógł, czy naczynia krwionośne włosowate będą mogły tam przepłynąć. Ale tutaj tym mechanizmem jest to, że jesteśmy w stanie pozbyć się pewnych nadmiarów z bardzo konkretnych miejsc czy mięśni w naszym organizmie. I pewnie jeszcze wiele lat potrwa, zanim zrozumiemy dokładnie mechanizmy akupunktury czy działania ziół, jak to przełożyć i połączyć zrozumienie z medycyną zachodnią, ponieważ to, co obserwowali Chińczycy, mając tą nazwę, ten koncept qi, jako byśmy przetłumaczyli tutaj energię witalną do życia, czy naszą witalność, naszego ducha, takiego do działania życia, bycia świadomym i obecnym, to cały ich opis i podejścia na przykład do zielarstwa, czy podejścia do akupunktury, czy w ogóle zdrowia jest właśnie opisem, w którym mówimy o równowadze i braku równowagi tego qi na poziomie organów, na poziomie całego ciała i relacji najróżniejszych.
I mówimy o yang qi, tym męskim, funkcjonalnym i sprawczym qi, i o yin qi. I co ciekawe, ten aspekt yin qi jest materią, jest substancją, jest esencją. Na przykład, gdybyśmy rozpatrywali układ krwionośny jako pod względem qi, to yin qi moglibyśmy popatrzeć na to, jak fizycznie są zbudowane naczynia krwionośne włosowate, na ich strukturę i jakość, ale też na jakość krwi, bo to krew, ta substancja, która płynie w tych naczyniach, byłaby właśnie tym aspektem yin. Aspektem yang jest funkcja, jest sprawczość, a więc jak dobrze, jak skutecznie dostarczane są składniki odżywcze, jak skutecznie mogą się rozszerzyć naczynia krwionośne czy włosowate, aby dostarczyć składniki tam, wszędzie tam, gdzie potrzeba. I to byłaby yang qi. Więc w każdym takim spojrzeniu w medycynie chińskiej, jak już pamiętacie, były te aspekty yin i yang, tej siły sprawczej naszego organizmu i one właśnie rozkładają się na to, co jest strukturą. I tutaj jest to aspekt yin, strukturą lub esencją lub fizycznością budowy i aspekt yang, który jest funkcją, jak coś działa, jak efektywnie coś działa. I znowu na przykład gdybyśmy myśleli o sercu, to serce fizycznie jako mięsień, aspekt budowy tego serca, na ile on jest poprawny, czy na przykład jedna komora jest powiększona, czy nie, czyli fizyczność tego serca byłby aspektem yin. Aspektem yang byłoby to, jak to serce działa, jak ono funkcjonuje, czy skurcze są efektywne, czy są zbyt częste, czy nie i tak dalej. W rozumieniu medycyny chińskiej każdy organ jest rozumiany jako całość, a więc organ i jego funkcja sprawcza. Nie rozdzielamy więc w tym sensie możemy rozumieć, że serce jest to serce razem z układem krwionośnym, bo jest to, co jest opisem materii fizyczności i opisem też funkcji i działania. Więc jest to dużo szersze spojrzenie niż w medycynie zachodniej, bo to bardziej rozdzielamy. To znaczy oczywiście w medycynie zachodniej mamy dużo więcej szczegółów i wiemy dużo więcej z anatomii, ale tutaj patrzymy tak, że konceptem jest organ i jego funkcja i to definiuje ten organ. Także dla mnie to było zawsze ciekawe, że jeżeli mówimy o relacji organów, to znaczy o relacji organów razem z ich funkcją sprawczą, to jest całość tej relacji do innego organu razem z jego funkcją sprawczą. Więc to było fajne, bo rozszerzało dla mnie przynajmniej moje spojrzenie.
Mam nadzieję, że naświetliłam Ci, czym jest Qi, a przynajmniej w szerszym kontekście. I absolutnie nie twierdzę, że jest to właściwa odpowiedź. Dla mnie samej ja jestem usatysfakcjonowana przynajmniej na tyle, że to pozwala mi zrozumieć mechanizmy działania głębiej na poziomie inspiracji z medycyny zachodniej, niż pomyślenie o tym tylko, że jest to energia, która jest niedefiniowalna. I znowu nie wykluczam tego aspektu absolutnie. Więc fakt, że jest energia, jest pewna intuicja nas samych i pewne głębokie zrozumienie w nas samych i być może aspekty tego też należą do Qi. Dla mnie jest to jak najbardziej w porządku. Ale też w porządku dla mnie jest to, aby zrozumieć to, co wiemy z medycyny zachodniej, jak to może się odnieść do medycyny wschodu. Jak możemy spróbować spojrzeć w konsolidacji tych dwóch podejść. Więc to jest to, co było moim pragnieniem, aby zrozumieć dla samej siebie. To tyle na dzisiaj i dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę. Do usłyszenia następnym razem.